Cześć, witam serdecznie, z tej strony Kamstar, a dzisiaj mam dla was przemega fajną informację, dlatego że Epic Games rozdaje właśnie za darmo skiny, czapki oraz sprzęt elektroniczny warty nawet tutaj dziesięć tysięcy złotych i nie jest to żaden fake, zaraz wam wszystko powiem. I faktycznie grając w Fortnite'a możecie na przykład właśnie wygrać topowy laptop, dostać, który właśnie Epic Games nam oferuje. Zaraz wszystko powiem, oczywiście też będzie tutaj mowa o na przykład skinie, który jest dostępny za darmo dla każdego i każdy może go odebrać i zaraz wszystko wam powiem. Wy jednak pamiętajcie o subskrypcji kanału, łapeczce w górę, żeby mój kanał się rozwijał, a jeśli kupujecie na przykład coś z K Fortnite, bądź na przykład kupujecie kartę w nowym sezonie, użyjcie kodzik SayKamstar, który jest w opisie, żeby mnie wspierać. Bardzo każdemu dziękuję osobno. A teraz do rzeczy, jak wiecie, trwa cały czas wojna tutaj Apple, Epic Games, no i tutaj ostatnio już omawiałem ten temat. Teraz Fortnite tak jakby nie dogadał się wciąż z Apple'em i po prostu wydaje mi się, że po prostu Fortnite będzie teraz starał się właśnie graczy przekonać do siebie cały czas i Epic Games <laughs> postanowiło zorganizować turniej przeciwko jakby Apple'owi. Turniej jest tak naprawdę nazwany tutaj Puchar Free Fortnite i Free Fortnite jest oczywiście ten tag, który trendujemy, żeby, <clears throat> żeby Apple właśnie pokazać, że tak jakby nie chcemy tego, jak to obecnie wygląda, czyli że chcemy Fortnite'a na komputerach. No i tutaj jest to typical właśnie e, ten turniej robiony po to, żeby nagłośnić tą sprawę. Co ciekawe, e, dostajemy za darmo skina. Każdy może dostać za darmo skina i tutaj jest tak to zrobione, że po prostu nie musicie mieć jakiegoś miejsca na przykład w tym turnieju, nie musicie być top dziesięć tysięcy coś, tylko wystarczy, że zdobędziecie dziesięć punktów, żeby dostać nowego skina. Skina właśnie wam go oczywiście pokażę, proszę, to jest taki skin, <laughs> jest on dosyć śmieszny, takie jabłka jak widzicie. E, powiem szczerze, bardzo ładny skin według mnie, dlatego że raz, że jest taki dosyć trollowy, po, po prostu troluje Apple'a, a dwa, że naprawdę całkiem spoko, jabłko w garniturze z okularkami. Wydaje mi się, że nie ładny ten skinek, także spoko się zapowiada, macie go właśnie na ekranie. No i teraz jak zdobyć te dziesięć punktów? E, te dziesięć punktów, powiem szczerze, każdy jest w stanie zdobyć i tutaj nie ma czegoś takiego, że nie dacie rady na przykład, bo jesteście słabi. Nie. Ten turniej jest tak zrobiony, żeby każdy dostał tego skina kto chce, dlatego że dziesięć punktów jest naprawdę mało, gdyż ten turniej ma nowy system punktacji. Dlaczego? Dlatego że tutaj Epic Games dodało e, trzy rodzaje punktacji. Mamy czas aktywności i jeden punkt dostajemy za każde trzy minuty spędzone w grze, czyli po prostu jeśli jesteśmy trzy minuty w grze, daje nam automatycznie jednego punkta, czyli można sobie przemnożyć, wchodzimy do każdej gry, jesteśmy tam trzy minuty skampieni i wygrywamy skin. Kolejny punkt jest za likwidację. Za każdą likwidację, czyli jak kogoś zabijemy, dostajemy jeden punkt. No i za królewskie zwycięstwo dostajemy dziesięć punktów. No i co tutaj jest tak naprawdę najważniejsze? Najważniejsze jest to, że dostajemy czas, e, z-, tutaj te punkty za czas aktywności, czyli za ten czas, gdzie jesteśmy w grze. Dlaczego to jest najważniejsze? Dlatego, że jeśli ktoś jest słaby, to może właśnie wejść i polecieć gdziekolwiek, bądź po prostu latać po mapie, e, na lotni, nawet nie, nie opadając, tylko latać i zdobywać sobie jednak po jednym, dwa punkty. Możemy zagrać dwanaście meczy, także każdy może zdobyć bez problemu tutaj tego skina i nie ma nawet tutaj mowy, żeby ktoś nie zdobył tego skina, chyba że faktycznie nie będzie chciał go zdobyć i nie będzie grał, wtedy nie dostanie, ale każdy, kto chce, to zdobędzie, także nie to mega popularny skin na pewno na początku, bo punktacja jest tak zrobiona, żeby naprawdę każdy najgorszy gracz na lagach zdobył tego skina. No i tutaj właśnie powiedziałem wam, jak odblokować. Turniej będzie dwudziestego trzeciego sierpnia, czyli będzie on już w najbliższą niedzielę, także zarezerwujcie sobie troszeczkę czasu. E, jeszcze nie znalazłem tutaj niestety informacji, o której godzinie, także nie wiem, jest chyba jeszcze nie jest jeszcze chyba podana, także niestety wam nie powiem w tym momencie, o której to jest godzinie, ale przejdźmy teraz do kolejnych nagród. Epic Games po prostu, chcąc bardzo trendować ten turniej, wychodzi do nas z bardzo fajną propozycją, dlatego że jeśli na przykład będziecie tak jakby, no przytryhardujecie w tym turnieju, będziecie po prostu się postaracie i wbijecie jakieś tam fajne miejsce, to top dwadzieścia tysięcy osób na świecie dostaje czapkę. Tak, nie przyzwyczailiście się, dostaje czapkę. E, tutaj macie na ekranie w tym momencie taką czapkę. Czapka z tagiem Free Fortnite z taką kolorową lamą. Powiem szczerze, zaskoczyło mnie to, dlatego że chyba nigdy nie mieliśmy takich nagród w Fortnite, ale to jest bardzo dobrze. Dlaczego? Dlatego, że taki koszt czapki po prostu stworzenia przez Epic Games jest zapewne jakiś coś koło dolara, ale jest to bardzo fajna motywacja, żeby ludzie właśnie grali, no bo nie ukrywam, że na taką czapeczkę nawet na jakby mi się tam udało wygrać czy coś, no pewnie z chęcią właśnie przyjmę i wtedy, nie wiem, postawię tutaj w szafeczce czy coś i będę właśnie pamiętał, że o, to wygrałem właśnie z Fortnite'a, miły gest, że po tych trzech latach coś tam dostałem z Fortnite'a, symbolicznego, ale fajne, tak nie wiem, czy chodzi w takiej czapce, wydaje mi się, że spoko, bardziej taka pamiątka, tutaj Epic Games właśnie też koszty dostawy z tego też ten pokrywa, także całkowicie za darmo dostajecie taką czapeczkę. No i to muszę powiedzieć szczerze, że Epic Games naprawdę się e, szarpnęło, bo może o ile ten e, stworzenie takiej czapki nie jest drogie, ale już koszty dostawy troszeczkę mogą nam wynieść, także bardzo miło ze strony Epic Games i naprawdę fajny prezent. Tutaj wydaje mi się, że ta czapka nie troszeczkę może inaczej wyglądać, troszeczkę lepiej, bo wydaje mi się, że jest to po prostu graficznie nałożone w tym momencie i że ta czapka nawet chyba nie jest gotowa, bo bardzo dziwnie po prostu wygląda na tej czapce, więc może będzie ładniej wyglądać w rzeczywistości też. No i tutaj przechodzimy teraz do głównych nagród. Epic Games nie poprzestaje na tym, że daje każdemu darmowego skina, no i daje dwadzieścia tysięcy czapek. Nie, nie, to nie w stylu Epic Games. No i teraz przechodzimy do <laughs> najlepszej tutaj akcji, co powiem szczerze, mnie mega zadziwiła, dlatego że Epic Games dla tyś-, tysiąc dwieście osób dostanie sprzęt gamingowy. No i tutaj jeszcze, e, tysiąc dwieście najlepszych pożeraczy, e, jabłek dostanie faktycznie sprzęt gamingowy i powiem wam, jest lista tego sprzętu gamingowego. Ja oczywiście wam zaraz ją wymienię, co jest, ale nagrody są bardzo mocne, bardzo naprawdę drogie i wydaje mi się, że tutaj warto nie ten turniej grać tak naprawdę na poważnie nawet, bo powiem wam, e, jedną z nagród jest Alien, Alienware Gaming Laptop, który kosztuje chyba tam e, między dziesięć a piętnaście tysięcy złotych, także jest to bardzo drogo. Tutaj zależy oczywiście, jaka będzie specyfikacja tego laptopa, ale zakładam, że nie to naprawdę coś koło dziesięć tysięcy nagroda warta. E, dodatkowo mamy Samsung Galaxy Tab S cztery, mamy OnePlus osiem dziewięćdziesiąt F P S na telefonie, mamy PlayStation cztery Pro, mamy Xboxa X i mamy Nintendo Switch. Powiem szczerze, jestem naprawdę zaskoczony, dlatego że te nagrody nie są tanie, nie jest to coś w stylu, że każdy dostaje tam z tych tysiąca osób, nie wiem, sto dolarów i tyle, tylko to jest naprawdę sprzęt już gruby i powiem wam szczerze, że naprawdę jeśli ktoś na poważnie właśnie tutaj zagrał ten turniej, no to jest szansa, że po prostu wygra sobie jakiegoś laptopa, bądź może jakiś telefon, bądź może, e, nawet PlayStation sobie wygra, czy Nintendo. E, powiem, naprawdę jest to mega fajne. No i tutaj Epic Games bardzo zastosowało w tym momencie i wydaje mi się, że to jest po prostu troszeczkę taki inny poziom turnieju, że naprawdę wojna wkracza na wyższy poziom i chyba Epic Games po prostu przekalkulowało, że być może opłaca im się właśnie trendować takie rzeczy, sponsorować, bo mają do tego środki i po prostu starać się, żeby ludzie trendowali i żeby, e, w, w końcu jakby Apple się ugięło, e, bo po prostu Fortnite stracił mega dużo właśnie z tych przychodów od iOS-a i po prostu starałem się właśnie jakby chyba wypełnić tą lukę, żeby po prostu być na razie dobrym dla graczy. Tutaj też taki apel mini może ode mnie. Jeśli po prostu gracie w Fortnite'a, kupcie coś w sklepie, kupcie sobie coś za fałdolce, może kupcie sobie jakiś pakiet. Dlaczego? Dlatego, że, e, wydaje mi się, że teraz jak właśnie Epic po prostu walczy z tym Apple'em i po prostu daje nam takie fajne rzeczy, no warto też właśnie pokazać Epicowi, że tak jakby jesteśmy z nim, bo może ja też na streamach czy coś jakoś tam się nie zgadzałem z niektórymi rzeczami, e, z Epic, z Metą coś krytykowałem, ale faktycznie w takich momentach jestem jak najbardziej za nimi i sam na przykład kupiłem właśnie ostatnio pakiecik i też pomyślałem sobie, że kupię, wesprę to Epic Games, dlatego że dają nam teraz pakiety, dają nam skiny bardzo tanio i po prostu jeśli coś wam się podoba, kupcie, nie żydźcie tam, jedną rzecz zawsze można sobie kupić, a Epic Games też myślę, że zobaczy, że właśnie warto być dobrym dla graczy i żeby iść dalej w tym kierunku, bo sami przyznajcie, że na przykład jeśli robią turniej, że każdy może sobie wygrać skina za darmo, kto chce, można dostać jakąś czapkę, czy można dostać sprzęt gamingowy warty tysiące, no naprawdę jest to fajne i tak naprawdę e, tutaj Epic Games daje nam taką możliwość i jest naprawdę coś niesamowitego, także dajcie znać, jak wy się na to zapatrujecie. Turniej jest oczywiście tutaj w niedzielę, no i myślę, że powiedziałem generalnie wszystko, nie będę raczej też przedłużał czy coś, e, bo nie ma to sensu. Jeśli macie po prostu jakieś pytania, coś możecie napisać w komentarzach, ja oczywiście wam e, postaram się odpowiedzieć, a wy pamiętajcie też, żeby trendować Free Fortnite gdzie się da, dlatego że jest to, jak widzicie, słuszna sprawa i wydaje mi się, że trzeba tutaj pomóc Epic Games. Także bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, dajcie znać, czy będziecie tryhardować ten turniej, czy po prostu wchodzicie po skina, czy może po prostu net na tego skina i wam się on nie podoba i nie chcecie go mieć. Dajcie znać, jestem mega ciekaw, ja oczywiście będę brał udział w tym turnieju i być może nawet będę go streamował. Także Dajcie znać, jakie tam są wasze poglądy na ten temat, a ja bardzo dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć!